Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was z tuk-tuka. Jedziemy, jedziemy do Pawła i Kasi, zostawić im trochę e, tam towaru naszego.
Baby.
A, we didn't took it. Którego właśnie nie wzięliśmy, więc zawracamy. Eee, Tharong zostawiła go na stole. Eee, i, <laughs> I później jedziemy. Później jedziemy do, do, do lekarza i na market. I zobaczymy, co jeszcze. Zapraszam Was. Zobaczcie sami, co się dzisiaj wydarzy. Weszliśmy na Russian Market. Będziemy się kierowali w stronę ciuchów. Ja potrzebuję kupić sobie jakieś bokserki. Tharong też jakoś coś tam potrzebuje. Przy okazji zobaczymy, jak wygląda tutaj sytuacja właśnie z ciuchami, jakie marki dominują. Są takie stoiska jak to. Takie zupełnie bez marek, czyli nie podróbki. Po prostu jakieś ciuchy, ale my idziemy tam, gdzie można kupić podróbki. Zobaczymy, ile to kosztuje i jakie firmy są najpopularniejsze. Tutaj jest ulica, gdzie panie mają stoiska takie z maszynami do szycia i tu można przyjść po prostu coś naprawić, doszyć, czy prawdopodobnie po prostu uszyć, zważywszy na materiały różne, które są również do dostania. I tutaj już jest szereg takich stanowisk. Są buty najróżniejsze, ciuchy.
Nike or Adidas?
Doesn't matter, baby. Mm, tu są dżinsy, jakieś inne ciuchy. Zaraz zobaczymy jeszcze gdzieś.
Nike? No.
Tutaj dużo ciuchów różnych, tam, ale w większości to jakieś takie kiepskiej jakości, takie typowe Nike, Puma. Natomiast już na zewnątrz, na zewnątrz zaczną się już takie, nazwijmy to sobie, butiki. No nie są to takie prawdziwe butiki, ale punkty, w których sprzedaje się już ciuchy bardziej rozpoznawalnych firm. Zaraz zobaczymy. Tak jak na przykład tutaj. No, Nike, Levi's, Dior, trudno powiedzieć, Vans.
Tutaj są Zara Men, Lacoste, Pull and Bear, takie bardziej rozpoznawalne marki. Jest Champions, jest Tommy Hilfiger. Teraz spróbujemy coś z cenami. Popytamy się. Lacoste oczywiście, ale tutaj bardzo popularna i wszędzie można dostać, znaczy wszędzie można dostać, bardzo często na ulicy się widzi markę Under Armour. Jest popularna. Tu ciekawe, kurtki zimowe. To chyba jak ktoś się wybiera za granicę, bo, bo chyba nie do noszenia tutaj. Oczywiście Adidasy. Ej, tego typu, tego typu bokserki kosztują trzy dolary. A zaraz się dowiem o coś jeszcze. This type, like this, for example, this is Abercrombie and Fitch, też znana amerykańska firma.
Julie, don't go. ចុះបងអានេះលក់មិនបង
To są takie shorty po prostu.
eleven dollars.
jedenaście dolców. Abercrombie and Fitch, ale mamy Burberry. Tutaj znowu jest jakiś Anchor Eagle. Jest sporo brandów, których nie rozpoznaję. Zara oczywiście. Mm. No. jedenaście dolców. Bokserki trzy dolary. Ostatecznie za dwa pięćdziesiąt kupujemy. Baby, and if you want to buy the t-shirt like this, how much it will be?
ចុះបងអាឌីដាពណ៌សនោះលក់មិនបង អានេះមែនបួនដុល្លារ បីអាដប់ដុល្លារ បីអា បី four dollar.
Hmm? cztery dolce. Koszulka, na przykład właśnie taka Adidasa.
You want the black one or the
It can be black, baby, doesn't matter the color, size.
It's the same size.
So it doesn't matter, they can be black.
Black?
Yeah. Skoro już jesteśmy przy podróbkach, to tutaj akurat, jak jesteśmy, po prostu jesteśmy obok tutaj Tharong okulary do naprawy chcę dać, bo tam się jej odgięły. No ale co tu mamy? Swiss Sapphire, Casio, Omega, Omega. Takie podróbki kosztują dziesięć piętnaście dolarów. Emporio Armani, Prada. dziesięć piętnaście dolków za taką podróbeczkę.
Podróbki to nie tylko ciuchy, to nie tylko buty, ale również oczywiście sprzęt elektroniczny. Głośniki, e, radia wszelkiego rodzaju, elektronika po prostu. Tutaj patrzę coś, ale nie, to po prostu jakieś miejscowe ciuchy. E, także, no jak widzicie, są podróbki, nie są jakoś ekstremalnie tanie. Takie t-shirtki najzwyklejsze, najprostsze, takie jak ja mam, można kupić za dwa i pół dolara. Jak kupuje się kilka, to nawet do dwóch dolarów można zejść z ceną. Ym, większe rzeczy są oczywiście droższe. My kupiliśmy jedne spodenki dla mnie. Calvin Klein za dwa pięćdziesiąt. A teraz idziemy, szukamy innego lekarza, bo ten, u którego byliśmy, nie jest w stanie nam pomóc. Jesteśmy w kolejnym miejscu. Tharong się dowiaduje, czy tutaj lekarz będzie w stanie jej pomóc. A tu proszę, jak śmiesznie wpasowana mini kafejeczka narożna w drzewkach. Jesteśmy w klinice dentystycznej. Nieduża taka prywatna placówka. Byliśmy w, wcześniej w dwóch innych. Nie chcą się podjąć zrobienia Tharong. Rusza się ząb przedni, ale nieprawdziwy. Znaczy w sensie zrobiona, nie wiem jak to nazwać, no sztuczny ząb miała. I nie wypadł jeszcze, ale się rusza. Na razie w dwóch miejscach powiedzieli, że nie podejmą się na razie tego zrobienia, dopóki nie wypadnie, bo boją się, że uszkodzą to, to miejsce, gdzie jest osadzony ząb. No ale w tej klinice tutaj pan doktor się podjął, tylko że z tego co ja zrozumiałem, mam nadzieję, że się mylę, ale z tego co zrozumiałem, to że nie jeden, a, a tu kilka zrobi. <laughs> I to już jest informacja miażdżąca dla mnie. Oczywiście chcę jak najbardziej, żeby Tharong miała te zęby jak, naj, naj, najlepsze i, i żeby się czuła komfortowo, ale nie wiem, czy udźwigniemy to finansowo. Na razie robię, no nie będę wam pokazywał, za to szybko pan doktor z panią pomocnic, pomocnicą działają. Zobaczymy. Tutaj złote fotele. Juny czekająca na mamę. Nie, nie wierzę, że przyklejałeś tam cukierka. Dobra, przepraszam, muszę odklejać cukierka z kanapy. Taka ciekawostka jeszcze. Tutaj informacje po khmersku o tym, że przed wejściem do, do gabinetu prosimy o zmianę butów z tych, w których chodziliśmy, na te, które tutaj są. Więc i są dla dzieci. Junko miała zmienione, Tharong ja musieliśmy zmienić na obuwie, które jest tutaj.
No i Tharong jest umówiona na, teraz na sobotę. E, jak ja wrócę z Siem Reap, to, to jest umówiona na wymianę, na zrobienie czterech zębów od razu, bo tak lekarz doradził, że będzie. To jest to najlepsze rozwiązanie, naj, najtrwalsze i najbardziej komfortowe dla niej. Ej, Hajsiwo, tak? Hajsiwo, ile? Są trzy różne opcje cenowe, ja myślę, że zrobię o tym osobny Q and A. Juny, idziemy kupić coś do jedzenia. Kto chce iść na lody? Ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream. Już te budki są fajne teraz? Okej. Przekupstwo. Przekupstwo. Stare, dobre. Przekupstwo. Zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby kupić warzywa. Bo mamy tam do zrobienia parę rzeczy, ale przyjeżdżając zobaczyłem Ural. Ło. Sad. Takich to już się nie widuje teraz. Klasyka. Ale maszyna. Tharong przebiera w warzywach w tej chwili. Bierzemy ogórki, bierzemy kapustę pekińską na kimchi. Mam pozamawiane. Tutaj są boczniaki ostrygowe. A tutaj są śmieszne grzyby. Rosną w takich łupinkach. Tutaj jest jedna taka troszkę otwarta. Tam w środku jest jakby grzyb, jest grzybek, a to jest jeszcze obrośnięte taką łupiną. Śmieszna sytuacja. Mała awaria, tutaj coś się przypaliło chyba. Tam jest groszek zielony. Tutaj Tharong wyciągnęła taką grillownicę, gofrownicę. Będzie kawał miecha na lunch.
A
Nie, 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 po obiedzie. Teraz nie, po obiedzie.
Moment.
Staram się upchnąć jak najwięcej ciekawych materiałów do ostatniego odcinka Raju Obiecanego. Tutaj mi się wysyłają filmy do odcinka na dzisiaj. Sporo jeszcze roboty przy, przy laptopie, ale do przodu, ale do przodu. Tutaj jest talerzyk Juny, a ona tam sama w sobie coś kombinuje.
Mm. Ale super, soczyste, bardzo dobre. Pycha. To jest lunch. I już kończę, kończę składać yy, odcinek Kraju Obiecanego. Sporo tych plików jest. Ja już usunąłem i tak kilkanaście, bo odcinek miał być dłuższy, miał być więcej yy, rzeczy, miał być wizyta jeszcze na wyspie Koh Kong, yy, ale już z tego zrezygnowałem i się skupiłem już naprawdę na tych ostatnich chwilach przed, yy, przed otwarciem. Będzie też Robert Makłowicz. To już dziewiętnasta na zegarze, a my w kuchni zasuwamy. Tharong przygotowuje kimchi, bo mamy zamówienie na nie. Już normalnie ich nie mamy, bo to akurat na stałe. Ale jak ktoś zamówi, to, to jak najbardziej. No i właśnie mamy zamówienie. Tutaj będzie się gotowała woda na solankę do ogórków kiszonych. A ogórki kiszone będą robione z tych ogórasów. Tutaj jedna porcja już jest prawie gotowa, jeszcze dzień, dwa. One już są sprzedane, teraz idą następne. Jak wrócę z, z Siem Reap, to od razu muszę wstawić następne, bo też już są kolejne zamówienia, ale to tak sobie cyka co tydzień dwadzieścia kilo. Takie nic specjalnego. No. I, i wieczór pełną gębą. Pot?
Pot.
Pot. Johnny, pot. Kukurydza to pot po khmersku.
Pot. Pot.
O tak, super. <laughs> E, ty, gołodupce. Pan właśnie sprzedaje kukurydzę i sałatkę z kukurydzy, bardzo pyszną też. I Johnny, ponieważ lubi, to będzie miała kukurydzę. Akurat na kolację jak znalazł. O, kądzieran! Moja mała kotka poszła tłuc dużego kota. Nie wiem, czy dlatego, że widzi, że jestem za nią, zaraz ją obronię, ale prosi się o... Skąd ona ma taki instynkt, żeby tłuc wszystkie zwierzaki tutaj? No i co teraz? Tam musi dojść do jakiegoś spięcia. Kotka, chodź, nie widzisz, że ten kot obrzydliwy. Fuj.
Jak? To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Ym, taki zwarty, zwarty jednodniowy, jak ostatnio rzadko. Zazwyczaj się na dwa dni rozlewa, a dzisiaj udało się zrobić to wszystko e, tak, powiedziałbym, skonsolidowanie. E, co nie zmienia faktu, że mam nadzieję, iż uszczknęliście coś ciekawego dla siebie. Ym, pojawia się nowy temat, który również przewijał się w waszych zapytaniach dotyczący, no może jeszcze nie turystyki dentystycznej, ale tego, jak wygląda tutaj możliwość naprawy uzębienia. Pochylę się nad tym tematem niedługo. Mam już cenniki z pierwszej ręki, że się tak wyrażę. I co? <laughs> No i ruszyliśmy trochę temat podróbek, więc o tym też trochę pewnie w przyszłości będzie niedługiej. No ale dobra. Na dzisiaj to tyle. Życzę Wam miłego wieczoru, spokojnej nocy. Zapraszam serdecznie na jutro. Proszę, przyjdźcie, bądźcie, oglądajcie, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Do zobaczenia. Cześć!